Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.
Zobaczmy jeszcze. Nie, no to mamy wszystko, co wilcze. To jeszcze tutaj cały Kraków idzie z nami.
Świetnie.
O, Morawieckiego prowadzą. Fajnie, fajnie zrobione. Od przodu dobrze wyglądało.
No to się bardzo cieszymy.
Mm-hmm. Dobra, mamy dwa i teraz trzeci. Ok, możemy puścić już Londyn. Kochani, zobaczycie, co tam w Londynie. A ja w międzyczasie y, pobiorę następny materiał i już nie będziemy czekać. Y, Londyn ten, Londyn Freedom. Dobra, zaczynamy od Londyn Stratford, punkt szczepień. Od Londyńczyków zobaczcie sami.
You know, basically, we know that all over the land it's been reported the, the crimes that are going on, and, and you guys are not investigating it. So there's no point in having my name, is there?
Widzicie to, ile tutaj jest tego bydła? Szok. Po prostu szok. Zobaczcie, ile tego tam jeszcze jest. Jaka długa kolejka. Niesamowite. Chyba mi się nie uda założyć stroju, bo od razu mnie zgarną. Dobra, zobaczymy, co będzie później.
Jest osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jesteśmy na Stratford Park Królowej Elizabeth. Dzisiaj stadion został zamieniony na punkt szczepień. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ludzi szczepi się. Jest nas kilka osób, kilka osób protestujących, kilka procent ludzi świadomych.
Brawo za odwagę. Brawo dla ludzi, którzy dają sobie wpompować nie wiadomo co. Brawo dla kolegi za pomysł. Moim zdaniem to jest mocne. Świetny pomysł. Bardzo sugestywny. <laughs> Is anyone wavering? Or everyone is sure they know what they're doing? If you're not sure, come with us.
You are literally taking an experiment. You are part of an experiment. Like, you believe in COVID, but you're not wearing a mask. Great. That makes sense, doesn't it? You're going to get vaccinated because you believe in COVID, but you're not wearing masks. That makes sense, doesn't it?
That's right. Are you hundred percent sure you want to do it?
We have the information as printed on the government website. They are telling you sixty to seventy percent of people who are double vaccinated will die from the vaccination, and those that have not been vaccinated have a better chance of survival. If you think it's funny, why don't you just ask me to the link? Yeah, go you've got all this time. You're standing in the queue, you've got all this time to have a look, but you think
Kochani, jeszcze druga część z Londynu, ale fajny pomysł, tak.
Bardzo, bardzo ciekawe reakcja ludzi.
I ta tabli, i policjantek, widzisz, popatrzyły?
To jest,
I ten napis, zaszczep się, czekamy na ciebie.
to jest, to jest ciekawe, że ludzie udają, że nie widzą. Ja już dużo rzeczy widziałem. Ludzie bardzo często udają, że nie widzą. Nie chcą być świadkami, nie chcą kłopotów. Ale to ta śmierć. Ciekawe, czy w czyimś sercu zwątpienie powstało, tak?
Pojawiło się, nie?
I przecież tego nie widzimy. Ktoś uciekł sprzed samych drzwi.
Ale tego wam życzymy z całej siły. Naprawdę fajny pomysł. To zobaczmy teraz drugą część Londynu.
Mhm.
Everybody turn round this way! We need to start moving, and we need to start moving now. Come on! Freedom!
Zakłócenie porządku. Zakłócenie porządku.
Teraz. No.
No, permanentne protesty ludzi, niezgoda.
I widać, że Londyn, Londyn walczy.
Natomiast ja się, ja się martwię, co to będzie na jesieni, jak ludzie, jak co roku zaczną być przeziębieni.
Skoro teraz przy poluzowaniu taki jest, nie?
Tak, tak. No, dobrze by było skręcić im kark do jesieni.
Jak to Ata napisał, Chiny zaczęły, Chiny skończą.
Tak, to ładne, to bardzo ładne. Chiny zaczęły, Chiny skończą. Ja tam się, wiecie, Chińczyków nie boję. Chińczycy do Polaków mają stosunek pozytywny. My się z nimi ułożymy, byle pośrednika Żyda między nami nie było i już będzie dobrze.
Jadwiga Jagoda pisze, po co te koniki męczyć? Ja bardzo chętnie to przeczytałem, bo zauważyłem coś i, i myślę, że Wojtek jako mm, jednak można powiedzieć osoba, która dosyć dobrze zna, rozumie psychologię konia i, i jego użyteczność, jego walory, e, wam to odpowie, ale sam zauważyłem drobną rzecz.
Jak skutecznie cztery konie oczyściły ulicę. Wojtku, może pozwól... Ja to puszczę ten, ten fragment w tle, a ty opowiedz.
Proszę Państwa, czterech ludzi nie oczyściłoby tak ulicy jak cztery konie. Oczywiście w tej chwili rozważamy teoretycznie, co może koń. Widziałem w latach, kiedy panowała Margaret Thatcher, widziałem, jak policja konna wjeżdżała w tłum ludzi pełnym galopem. Jak ludzie się rozpierzchali, jak koni było dziesięć, piętnaście, a tłum był wielotysięczny. Yy, oczywiście, cóż, no koń jest na służbie, koniowi jest obojętne, ale rzeczywiście ta y, policjantka na tym koniu, o, bardzo, y, tak,
Teraz ją widzimy. Bardzo zgrabnie wykonuje taki... Ja pierwsze pytanie miałem do Wojtka, od razu się zapytałem. Ona nad nim nie panuje, czy to jest świadome? Wojtek mówi, świetnie panuje i to jest właśnie taki ruch.
ona na nie bardzo dobrze panuje. Tak, tak,
Zobaczcie, jak ładnie plac został oczyszczony. Jeden obrót koniem i plac oczyszczony.
tak.
I oni przesuwają się dalej.
Oczywiście te konie są ułożone bardzo y, konsekwentnie.
O, o, pyk.
One się nie, wy, nie boją się ani ognia, ani nie boją się niekontrolowanych wybuchów.
Idą obok siebie, bokiem.
Tak, tak,
Dają wyraźny znak, sygnały.
tak. Aczkolwiek, aczkolwiek policjanci starają się jednak być ostrożni.
No, ale pokazują, dają wyraźne sygnały.
Tak, tak, tak.
Odsuń się ten, tak? Ale Wojtku, ten, ten, ten koń nie wygląda na kawaleryjskiego. To nie jest taki smukły, lekki koń.
Nie, nie, bo to są, to są konie policyjne, one muszą mieć mięso, masę, tak, one nie galopują przecież, tylko y, idą co najwyżej kłusem.
Jaki to jest? A masę, żeby też skutecznie wchodziły. Mhm.
Y, to są konie dragońskie, czyli konie służące do y, dojazdu do polu bitwy, do pola bitwy.
Czyli takie jakby podjazdki?
Ta, no tak, i jeździec schodzi i walczy na piechotę.
Podjazdki.
No, ja mam, ja mam zawsze mieszane...
Tutaj pyta, pada pytanie, co by było, gdyby ludzie się nie rozstąpili?
Tak,
Czy zostaliby stratowani przez te konie?
tak, tak.
Czy po prostu na tyle skutecznie odepchnięci, że polecieli?
Zostaliby, zostaliby odtrąceni. Oczywiście te konie nie kopią, ale uderzenie zadem na zwrocie, no ten koń waży, proszę Państwa, z siedemset kilogramów. To nie ma lekko. Ludzie, ludzie w sposób naturalny uskakują. Ale zobaczcie, przeszliśmy na pozycję koni. Jednak nikt nie chce zahaczyć o zad konia. I tylne nogi konia jednak budzą respekt zawsze.
Jakie ma skarpety, zobacz.
A.
No dobra, okej, to taka zupełnie przy okazji ciekawostka, bo e, pojawił się temat. Myślę, że było warto go poruszyć. Nic nam przecież z tego powodu nie, nie umniejszyło to.
Nie obserwujemy, co się dzieje. Ja nie widzę jakiejś specjalnej agresji u policjantów. Wręcz przeciwnie. Widzę zrozumienie sytuacji. Nie widzę też agresji u ludzi. Chociaż pewnie coś tam pewnie krzyczą, tak? No,
No co, co?
no coś tam tłumaczą. Politycy, którzy doprowadzili do tej sytuacji i dziennikarze, którzy to utrzymują, to dziennikarze utrzymują epidemię. To dziennikarze utrzymują interes koncernów farmaceutycznych. Dziennikarze są na równi winni, na równi winni z politykami. I dziennikarze się zdziwią, jak w momencie kryzysowym politycy zwalą winę na dziennikarzy, proszę Państwa. Że to wszystko dziennikarze, ich nadgorliwość, ich, ich uwielbienie salonu, ich y, potrzeba akceptacji przez dwór i tak dalej, i tak dalej. Nienawidzę was, dziennikarze. Nienawidzę was, bo jesteście inteligentni i świadomie bierzecie udział w tym przestępstwie, w tym ludobójstwie. Świadomie bierzecie udział. Nie musicie być aż tak aktywni. No cóż.